Cześć kochani, zobaczcie, w jakim pięknym miejscu jestem. Jestem tu właściwie przypadkiem, ponieważ jechaliśmy z Zolą nakręcić jeden odcinek i przypomniało nam się, że kiedyś byliśmy tutaj, jeszcze jak tego jeziora nie było, więc chcieliśmy zobaczyć, jak to w tym momencie wygląda. Słuchajcie, czuję się tutaj jak w gorącej Chorwacji. Mimo że jest wrzesień, jest straszny upał. Jesteśmy nad Jeziorem Mucharskim, czyli niedaleko Wadowic. Zmieniło się tu bardzo, więc jak już jesteśmy, to chciałem poszukać tutaj roślin, z których będę mógł stworzyć być może później bukiet, albo które będą stanowić jakiś dodatek do fajnego bukietu. Chodźcie ze mną, pokażę Wam, co tutaj jest i co pozrywam do tego bukietu. Słuchajcie, już Niemen w swoich piosenkach śpiewał, że mimozami jesień się zaczyna. Jeśli nie wiecie, co to są te mimozy, ponieważ u nas normalnie nie rosną, to mimozy to jest nawłoć. Mamy tutaj całe pole nawłoci, które doskonale nadaje się do tego, żeby użyć je w bukiecie. Teraz troszeczkę nazrywam tej nawłoci. Pamiętajcie, że jak nazrywacie tą nawłoć, to należy ją dobrze zaparzyć, obrać z liści i możecie dawać ją do bukietów lub wstawiać tylko i wyłącznie do wazonu. Piękna roślina, która jest dość trwała. Idę zrywać i za chwilę poszukamy kolejnej rośliny. Zobaczcie, jak rwę, od razu troszeczkę obrywam te liście, zostawiam je tutaj, a już mam przygotowaną roślinę do tego, żeby zrobić z niej bukiet. Kilka tak naprawdę tylko tych gałązek i będzie to stanowiło bazę do mojego bukietu. Idźmy dalej. Cały świat kocha się w trawach pampasowych, które rosną oczywiście w Polsce również, ale najczęściej w Peru, w Hiszpanii. A my przecież mamy swoje takie piękne. Zobaczcie, jest późne lato i zwykłe trawy rosnące gdzieś na łąkach, które już się wypuszyły, one już są naprawdę duże. I myślę, że fantastycznie będą nadawać się do takiego bukietu. Zobaczcie, jak one się pięknie przekrzywiają, na wietrze tańczą. Już raz wspominałem o roślinie, która wygląda jak gąska. No to ta może nie jak gąska, ale za to taka pięknie przekrzywiona, jakby gdzieś tam uciekały. Nazrywam tej trawy i oczywiście dodam ją do mojego bukietu.
Jak tniecie tą trawę, to musicie uważać, ponieważ jest ona już troszeczkę wysuszona i te jej liście są bardzo ostre, więc żeby się nie skaleczyć, bo wiecie, jak się podetnie, jak nie podetniecie się nożem, to skaleczycie się tą trawą. Niestety praca florysty to bardzo ciężka praca i trzeba bardzo uważać na to, żeby się nie skaleczyć, nie uciąć, nie podciąć sobie nożem, nie wiadomo czego. Zobaczcie, jakie długie są te trawy. Naprawdę możemy z nich zrobić fantastyczną dekorację. Możemy je wstawić sobie właściwie do wazonu samej. Jeżeli zrobimy taki duży bukiet, to wyglądają jak takie małe pampasy. Oczywiście pampasy są czasami ogromne, ale takie mniejsze również występują, więc możemy je sobie zastąpić takimi pięknymi trawami. Kochani, jeśli chcecie, żebym Wam pokazywał więcej takich ciekawych miejsc i opowiadał o tych miejscach również i pokazywał, co można tam zdobyć albo jak można udekorować przestrzeń takimi naszymi prostymi roślinami, to koniecznie subskrybujcie kanał, dajcie znać również w komentarzu, czy jesteście zainteresowani takimi filmami, a my postaramy się z Zolą nagrać ich całe, całe mnóstwo i właściwie raz w tygodniu dawać Wam taki właśnie ciekawy film z różnych miejsc, nawet jak będzie zima i chłód, i będzie lało, i będzie śnieg. Będziemy to robić dla Was. Słuchajcie, nie mogę się napatrzeć na ten widok, ale oprócz takiej nawłoci kwitnącej, tutaj zobaczcie, już widać pierwsze oznaki jesieni. Nawłoć, która nie wyrodziła kwiatów, ma już, zobaczcie, takie ładne burgundowe kolory i ja ją oczywiście zbieram, bo ona będzie jako wypełnienie, jako dodatek na zupełnie inny kolor. Wygląda jak inna roślina, a jest to ta sama nawłoć. Zobaczcie, dwa różne wcielenia naszej nawłoci. Troszeczkę wyżej niż ta skarpa, na której zaczynaliśmy, znalazłem już takie trochę przekwitające przymiotno-białe. To jest roślina z rodziny astrowatych, ale zobaczcie, już troszeczkę opada, ale jest w tym momencie chyba najbardziej trwała podczas całego sezonu, bo już jest lekko przysuszona i te kwiaty naprawdę są dość trwałe. Nazbieram zaraz, myślę, że będzie super się komponować z tymi naszymi polskimi pampasami.
Słuchajcie, na skraju lasu, tuż nad tym jeziorem, w takim bardziej zacienionym miejscu spotkałem taką roślinę. Jeśli ktoś z Was ją zna, to pewnie wie, że to jest sadziec konopiasty, czyli eupatorium. Ja mam w ogródku takie eupatorium, ale odmianę hodowlaną z ciemnymi liśćmi i wygląda fantastycznie. A tu mamy nasz rodzimy gatunek rośliny, który właśnie rośnie na takich troszeczkę słonecznych łąkach, ale nie w pełnym słońcu. I tutaj właśnie sobie urwę tego sadźca, bo on będzie doskonale pasował do mojego bukietu. Akurat jest w takiej fazie już troszeczkę przekwitu, ale jak go się zaparzy, to z pewnością bardzo fajnie będzie wyglądał. I jak wspomniałem, można zakupić taką odmianę hodowlaną i świetnie się sprawdza, naprawdę. Szykuję się już do robienia tego bukietu, ale zauważyłem, że tutaj, słuchajcie, rośnie mięta. Mięta, co prawda jest już taka lekko przekwitnięta, więc pewnie jej nie dam do bukietu, ale myślę, że tydzień, 2 tygodnie wcześniej nadawała się wyśmienicie do bukietów. I to też nasze polskie zioło można wykorzystać do różnych rzeczy, również do bukietu. Słuchajcie, za mną ten piękny widok na Jezioro Mucharskie. Ja już się przygotowałem do robienia bukietu. Zola pobiegł szukać jaszczurki, bo zauważył, jak jakaś przebiega. No, a ja zaczynam. Robię bukiet, słuchajcie, zaczynam od tej nawłoci. Delikatnie ją obieram, dodaję eupatorium, trawy i całą resztę i będzie piękny bukiet. Jest i on, słuchajcie. Zrobiłem bukiet z tego, co znalazłem na łące. Przypadkowo tutaj przyjechaliśmy. Myślę, że te trawy wyglądają naprawdę fenomenalnie, nawet same w wazonie. No w bukiecie dodatkowo. Zobaczcie, z polskich roślin u nas rosnących. Super letni bukiet na zakończenie wakacji. Mam nadzieję, że takie filmy, gdzie pokazuję Wam nie tylko same rośliny, ale też jakieś miejsca Wam się podobają. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie więcej takich filmów. I zapraszam już niedługo. Widzimy się w lesie.